Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dzisiaj y, pokażę wam jeden dzień y, z życia kur. Teraz jest ranek, poszłem otworzyć kury, przeciągam zasuwę y, i żeby te drzwi się same pod wpływem wiatru nie zamknęły, y, zamykam je na haczyk. Tu jest takie koluszko. Kury szczęśliwe. Mają siedem stopni, osiem, siedem i wychodzą i tak zaczynają nowy dzień. Teraz widzicie tutaj termometr. Nie widać tego tak dobrze, a jak się wpatrzycie, to teraz mają osiem stopni w środku. Potem, trochę później, idę im dać, ja tutaj im, idę im dać liść sałaty i ziarno. Kury już, kurki już są ucieszone, już do mnie biegną. Je, wśród tych kur naszych jest też, którą sami nazwaliście w komentarzach. Za chwilę wam pokażę, nasza Krysia. To jest ta kura, którą też widzicie na ekranie. Sami tak wybraliście w komentarzach. Ja tak zdecydowałem, bo było dużo różnych pomysłów, jakby tą kurę nazwać. Ja zdecydowałem, że Krysia będzie dla niej najlepiej pa- pasowało. No i teraz sprawdźmy, wody mają, no wody mają dość dużo, mają tutaj y, też makaron, mają tutaj jedzenie, jeszcze mają y, w podajniku do ziarna, <clears throat> też jedzenie. Y, za chwilę im jeszcze dosypiemy, teraz im tutaj rzucę y, te liście, y, nie sałaty, tylko kapusty, mogą też sobie zjeść, jak będą ch- chciały. Y, I teraz dosypiemy y, ziarno, które przyniosłem do y, tego podajnika do ziarna, żeby miały więcej, żeby im ta, tak szybko nie zabrakło. Nasza Krysia cały czas tutaj chodzi. Rzuciłem jej tutaj trochę ziarna. Może sobie zjeść, choć tutaj ma, mają cały czas kury dostęp do tego podajnika. Wsypuję tutaj ziarno. Mam też w planach dzisiaj nagrać pianie koguta. Zobacz, zobaczymy, czy to się uda. No prawdopodobnie, najprawdopodobniej uda się, bo ten kogut często pieje. Te, ten, który tutaj mam. No ale zobaczymy. Powiesiłem ten, można to nazwać karmnik, ale to jest podajnik do zboża. Nasza Krysia już tutaj się tym zainteresowała. Zaczęła dziubać ziarno. Tutaj inne kury też piją wodę. Tam jest y, liliputka. Też mogą sobie tutaj zawsze wyjść i poskubać y, świeżą trawę. Wodę tutaj mają.
Krysia cały czas tutaj koło mnie chodzi. Coś grzebie, coś je, inne kury też. No i teraz zobaczycie kilka takich mam ujęć ciekawych, które będą przedstawiały te kury, jak one po prostu spędzają dzień. I to będzie w, w przyspieszonym tempie. Tutaj widzicie jedno ujęcie. Tutaj będzie drugie ujęcie. I teraz się przysłuchajcie, bo za chwilę, za kilka sekund kogut zapieje. I uwaga, teraz. Tak pieje ten mały, jak widzieliście, kogut. Jest mały, bo jest wielkości zwykłej kury, a zwykle koguty są większe, ale jak widzicie, to nie znaczy, że jakoś gorzej pieje. Oczywiście inne koguty y, mogą też y, różnić się pod względem y, piania. Ten akurat pieje tak. Y, I to nie znaczy też, y, że koguty pieją tylko rano, bo jak widzicie teraz już nie jest ranek, a kogut, a kogut też y, y, może zapiać. Teraz sprawdzimy, może jakaś kura zniosła jajko. No niestety, niestety nie ma tutaj żadnego jajka. Jeszcze jak będziemy zamykać kury, to jeszcze sprawdzę. Więc zamykam im tutaj na klamerkę. I teraz widzi, widzicie naszą Krysię. Tutaj chodzi, tam w rogu jest kogut. Tutaj kury zaczęły, coś wróciły tutaj z łąki. Część jeszcze jest na łące, część już tutaj wróciła. Jedzą sobie, zainteresowały się tą liśćmi sałaty. No i teraz y, za, za, zna, nagrałem y, naszą Krysię, jak zjada ziarno. <clears throat> A na końcu dnia też y, pokażę wam, y, że trzeba zamknąć kury, bo jakbym ich y, nie zamknął, no to mógłby przyjść lis, a lis krąży tutaj po okolicy i mógłby po prostu je wszystkie zabrać i zjeść. Y, teraz już jest taka szarówka i ro, powoli robi się ciemno, kury. Nawet zauważyłem to niedawno, że usta- ustawiałem się w taką kolejkę i y, powoli wchodzą do kurnika. Le, lecz ten proces wchodzenia do kurnika przez kury jest dość wolny, bo one wejdą, potem jeszcze wyjdą. No zresztą sami, sami teraz widzicie, że jakaś kura wyszła, druga liliputka weszła. No ale kury wcześniej idą spać i przed zmrokiem wszystkie już, wszystkie już wejdą do kurnika.
Y, jeszcze poka- pokażę wam to w przyspieszonym y, też tempie. Tutaj akurat kogut wyszedł też. Druga kura wchodzi. Ale y, powoli będą już wchodzić. Ustawię sobie tylko obiektyw, y, przełą- przełączę na y, przyspieszony tryb. I teraz y, chyba już to widzicie w przyspieszonym tempie. Tak, teraz już to widać w przyspieszonym tempie. Jedne kury wchodzą, druga znowu wyszła, potem znowu weszła. Coś tutaj jeszcze jedzą kury, grzebią, znowu jakaś kura weszła, znowu we, wyszła, znowu weszła i została y, tylko nasza Krysia, która zapewne też za chwilę wejdzie. I teraz y, przybliżę Krysia, ostatnio wchodzi do kurnika y, i idziemy zamknąć y, nasze kury, żeby żaden lis, y, no, widzicie, jak, y, jak widzicie, nawet się nie ściemniło, a kury już wszystkie weszły i poszły spać. Y, I teraz je zamkniemy, żeby żaden lis się tutaj nie podkradł i y, nam y, tych kur nie zabrał. Zamykam dokładnie na zasówkę. Teraz jeszcze może będą jakieś jajka. Te, teraz jajek jest o wiele mniej, bo y, się zrobiło, bo no co prawda już jest cieplej, bo śnieg stopniał, a, ale i tak nadal jest dość zimno. I akurat y, mamy dwa jajka. Jedno takie zielone, drugie zwykłe. Y, to zielone jest chyba od zielononóżki. Zamykam tutaj kurnik. Tutaj też. No i na dziś to już byłoby wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ten y, filmik spodobał. I do zobaczenia.